Znajdujemy się w miejscowości Lassi i wybieramy coś do jedzenia w tej restauracji.
Pila man siya good call.
Wystrój w środku. Bambusowo. Hello. Ekipa czeka na nas. A tam ktoś miałcy. Dobra, siadamy i się posiłkujemy, bo jesteśmy troszeczkę głodni.
Park.
Zobaczcie, wszystkie stoły drewniane, ręczna robota. Jakie mają nogi. Normalnie prawdziwe drzewo.
Rice.
Jakie fajne łączenia. Ciekawy wystrój. Trudny wybór.
Limnon ko kuan sanig.
Duha ka burger with fries ilaha.
Hi guys.
Ceny spoko.
Nay, tando ayo ni.
Za dwieście pięćdziesiąt peso można się spokojnie tu najeść. Ale nie Grace wybiera, bo nie wiem, co ona dla mnie wybierze.
Gi-o ka ma'am na ko andre ma'am oh.
Ja nie będę wybierać. Pierwsze na stół wjechały burgery i wygląda to nawet fajnie.
Order ni Bento.
A przynajmniej te frytki wyglądają na takie mm, z ziemiaków po prostu.
Wala siya order, di ba?
Czekamy dalej.
Eh, nagpunta na siya siya man.
Kaya magpalad sa man daw siya.
Mm, dobra.
Burger.
Kolejne. What is this, darling?
Sisig.
Sik sik. Czyli skóra z twarzy ze świni, jajko i warzywka.
Ha, sa giingon? Bulacan.
Kolejny punkt turystyczny na naszej wyspie. Taki fajny klif, z którego można sobie skoczyć. I prawie całą wyspę już mamy dookoła. Mamy za sobą jakieś pięćdziesiąt kilometrów. No i oczywiście zakup biletu. I trzeba się wpisać do zeszytu.
One, two, three, four, five, six,
Nagpila?
Seven.
fifty.
Fifty.
Local naman ko.
Ay, local.
Taga dire?
Oo.
Local ra mo tanan. Kamo tanan?
Duha.
Duha ka buok lokal. So sixty.
So,
five to fifty. Plus sixty.
times
One, two, three, four, five, six.
Ang local naman ni
Hi!
Hello.
Shine. So, para doon may
Vlog SIQUIJOR. Plus, ano yung sakyan?
fifty times
Hello, SIQUIJOR. Oh, nice.
Pila, pila, usa ray listahan eh.
five plus sixty. Unsay gisakyan ninyo, ma'am? Isa pwede ra one, ma'am.
Pwede na isa lang.
Isa ka ngalan.
A.
Motor ah.
Grasia płaci.
Pila ka buok?
Tulo.
A ta droga długa jest, nie wiadomo czy ma kres. Witajcie w Salagong. No, tu żeśmy dotarli. I tam, jak widzicie, jest klif. Idziemy do tego klifu, zobaczymy, jak skaczą, bo ja na pewno skakać nie mam zamiaru. I też jest fajna tutaj taka mała plaża.
Oczywiście cały czas towarzyszy nam super pogoda. No, jest trochę ludzi. Miejsce bardzo znane tutaj na wyspie. O. No, czyż nie jest pięknie? Proszę dać znać w komentarzach.
Matay magdala-dala ta ato kabugat mo eh.
Zaraz pójdziemy tam, pokażę wam ten słynny klif. Jestem na klifie i skaczę się stąd tam w dół. I tak samo tu jest ten drugi. Ale w tej chwili są zamknięte te skocznie, dlatego że jest odpływ, jest za płytko. Ale robi wrażenie. Nie wiem, ile to jest metrów. Z piętnaście może? To sobie wyobraźcie. Stajecie tutaj i raz, dwa, trzy. Dobra, schodzimy na dół. Ja tutaj widzę, że chłopaki coś robią. Czyli robota postępuje. Chłopaki coś budują, pewnie jakiś nowy taras. Jak będą to dłubać parę miesięcy. Zaprawa świeża. O, o. Oni to lepią z tych kamieni, te wszystkie schody. No i biznes się kręci. Plaża piękna, skocznie zamknięta. Tak to wygląda na tę chwilę.
Lecę do swojej ekipy. No, prawie objechaliśmy tą całą wyspę i mogę wam powiedzieć, że jak się dobrze zorganizujecie, to możecie zwiedzić tą wyspę w jeden dzień. Trzeba poświęcić cały dzień i motorem to jest może całkowita jazda dwie godziny, ale oczywiście jak mamy jakieś przystanki, to można, warto zostać na godzinę, dwie lub trzy. Czyli w cały dzień można objechać całą wyspę i może zaliczyć trzy, cztery takie główne atrakcje, bo wydaje mi się, że jest około ich sześciu. Ominęliśmy wodospady, poszliśmy na łatwiznę. Teraz mamy taki delikatny chill out. Kto chce, wchodzi do wody, kto nie chce, ja nie chcę. Zostaję tutaj pod, fa pod fajnymi skałami w cieniu, jest super.
Ayaw mo atog layo. Ayaw mo atog layo.
Odpoczywamy. A później zostało nam chyba jeszcze z piętnaście kilometrów, będziemy w porcie Siquijor. E, tam może coś wypijemy i wracamy do San Juan jakieś dziesięć kilometrów. Tak na to chwilę to wygląda. No i zgadnijcie, gdzie kończymy wycieczkę. Na Paliton Beach. Właśnie będziemy podziwiać zachód słońca. I na tym kończymy wycieczkę. Siadamy sobie tutaj i podziwiamy zachód słońca. Siquijor. Wow. Jutro rano powrót do Dumaguete. Pierwszym lepszym promem. Rudy na nas czeka. Dzisiaj dostałem krótki filmik i zdjęcie. Czuję się świetnie. Jego sierść się zrobiła taka żywa, czysta. Ma dobry apetyt. Jutro będziemy go nakręcać, tego naszego e, bohatera. A tymczasem będę się z wami żegnać. Do zobaczenia. Do jutra. No, wszystko co dobre szybko się kończy. Oddaliśmy motory. Idziemy teraz kupić bilety i spadamy do Dumaguete. Szkoda. A o której godzinie mamy?
ten A M.
What time we have, darling?
Ocean Jet, we have ten A M.
Oh, good. Fast, yeah? This is the fast?
Yeah.
Oh, thank you.
Pila ang ticket? three fifty. three fifty?
Czyli mamy za, za godzinę piętnaście minut.
Ha?
Nara ko describe.
Ang sa Dito na yung
Z dobrych wiadomości jest to, że mamy tą szybszą łódkę Ocean Jet. Godzinę będziemy, a nie w dwie. Grace załatwia jeszcze formalności. Wszystko ok, motory nieuszkodzone. Jeździliśmy bardzo ostrożnie. Ostatni podpis.
Ang fuel gapon half pa niya karon amo
Szefowa płaci. I zaraz udajemy się tam na odprawę. Pokażę wam po kolei, jak to wygląda odprawa, bo to też jest ciekawe.
Okay na, ma'am.
To jest normalnie to z podróż z wyspy do wyspy. To jak, e, to jak na lotniskach na całym świecie są normalnie odprawy. E, sprawdzają wszystko. Za trzy razy trzeba jakieś tam kupić podatki, bilety. Na razie udajemy się po bilety. Tu są kasy i poczekalnie. Do kupna biletu jest potrzebna I D. Grace stoi w kolejce. To każde, każda flota ma swoje stanowisko do sprzedaży, zobaczcie. Grace stoi przy Ocean Jet. A tu młodzież zmęczona. Kiki, how was your holiday in Siquijor?
fifteen percent. Mm, it was amazing. It was such an amazing experience here in Siquijor. Uh, the place is very uh, relaxing and breathtaking. <laughs> Yeah, that's all I can say.
Are you rest?
What?
Are you rest?
Yes.
That's okay.
It's very fun.
<laughs> Thank you. Zanim y, kupimy bilety, to dostaliśmy taki numerek. Sto, o, sto siedem.
One hour ra.
This is very good number. It's lucky number.
Are you sure?
Yes. Will be okay. A później idziemy z tym numerkiem, udamy się, żeby kupić bilety.
One hour ra.
Trzymaj, Grace.
Pagdala nag one kanang plastic.
Ok, Grace następna w kolejce. Ale teraz nie widać, o tam jest przy kasie. Ok, bilety zakupione. Show me the tickets. O. Thank you, Gracia. I mamy godzinę do promu. Więc siedzimy i czekamy. A to ciekawe. Rozpadało się.
No i zostało nam do pokonania te kilkadziesiąt metrów i tam jest kolejna, nie wiem czy odprawa, czy poczekalnia. Rozpadało się. Mamy nad sobą daszek, ale taki daszek to ma każdy ptaszek. I zaraz będę cały mokry, ale to w sumie dobrze, bo i cały czas to jest gorąco na tym Siquijor. Ale muszę wyłączyć kamerę, bo mi zmoknie.
Giandam na ang giandam na ang barko, ang barko.
Czekamy na środka, aż przestanie padać. A może banana na drogę? Dobra, dotarliśmy do terminala. E, jakieś dodatkowe opłaty, czternaście peso, podatek.
Ah, terminal fee po tayo dito.
Terminal fee.
Sama kayo lahat.
Tutaj będą jeszcze dodatkowe opłaty. Sprawdzenie bagaży. Czy jak na lotnisku, zobaczcie, z wyspy na wyspę. Nie wiem, czy coś nie przewozimy, czy co. Hi. Uh, hi, my Hello. Friend. See you. Thank you very much. No, jest, jest kolejna poczekalnia, na której już możemy zakupić nawet jakiegoś, jakąś kanapkę, kawkę czy chrupki. Sklepiki, wentylatory. O, i oczywiście zobaczcie, telewizor i można sobie obejrzeć koszykówkę. No dobra, siadamy i czekamy, mamy czterdzieści pięć minut jeszcze do odprawy. Usiądę sobie z tyłu.
Please proceed to gate one for immediate boarding. Again, passengers of OceanJet bound to Dumaguete at ten A M, please proceed to gate one for immediate boarding. Thank you.
Dobra, wezwali wreszcie nas. Oczywiście kolejka. I sprawdzenie biletu.
Kani seat number. Patuloy yun. Wala mo linya na ito. Yo. Wala wala ko linya ah. Diretso na Montenegro, diretso mo.
Six ka bo. Go.
Okay.
O, tym tutaj oto stateczkiem, dosyć szybkim, płyniemy do Dumaguete. No wreszcie. Ekipa zadowolona.
Okay, yay!
Koniec wycieczki.
Vacation is finally, we're going home. We're going back home.
Yeah.
We missed Dumaguete so much.
Vacation is done. Over.
Yeah, vacation is
Next, where are we going next?
Cebu!
Cebu, kid.
Cebu, Cebu, Cebu! Tak, tam dwa dni trzeba tam płynąć. Kolejna wyprawa. Ja jadę do domu odpocząć. Zabieram Rudego i śpię z nim kolejne dwa dni i odpoczywam.
We have seat number twenty-nine.
Okay, go first. Stateczek, no taki średniawy. Kolejne sprawdzenie biletów.
Hi.
O, aircon działa na maksa, będzie bardzo zimno. O, i mamy duży ekran przed sobą.
Dapat mo under security diri.
Czasami przesadzają z, z klimatyzacją. Jestem w lodówce w tej chwili, może jest z szesnaście stopni zimna.
Andrew, you move there. You move there. There is security. Dapat mo there is security.
Co?
Mag-check kami.
Is na lang diri siya na dito.
Musi być
Diri kay balik. You you move there.
jakieś zamieszanie.
Davay.
Here?
Yeah.
Okej. Tu każdy ma swoje określone miejsce, także jest lekkie zamieszanie. Uuu, jak zimno, strasznie. Tak jak na Siquijor cały czas cztery dychy i chodziłem mokry, spocony. Tak teraz tutaj wbijam się do lodówki i przypominam, przez cały czas towarzyszy mi choroba filipińska. E, biorę Gripex codziennie. Nie pomaga, spać nie mogę, mam kaszel. Także ja muszę odespać dwa dni z Rudym. E, to powinno mi pomóc.
Slowly. Hi.
No, dotarliśmy. Ekipa się zbiera. Wszyscy są. Padało. Dumaguete padało. Ale widzę, że się przejaśnia. Welcome to Dumaguete, Negros Oriental. Jeszcze odbiór bagażu.
Oh, this one. Sprawdzenie. Zgadza się. Lecimy. I tak mniej więcej wygląda podróż promem z Siquijor do Dumaguete. Zaraz szwagier podjedzie swoją bryką. Jadę odebrać Rudego i do domu w Kimę. Szwagier jeszcze nie dojechał. Pewnie spał. Zaraz się spotkamy tam na rogu. A, jestem wycieńczony potem Siquijor. Te przeprawy pomiędzy wyspami potrafią człowieka wykończyć. Czuję, jakbym, nie wiem, z Madrytu do Warszawy przyleciał samolotem. A teraz z buta i będziemy tam czekać na rogu na szwagra. Hello, hello. Chciałem wam tylko zrobić update Rudego. Ć, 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 chodź. Rudy. Oczy już ma otwarte. Nic mu nie jest. A jaki, zobacz, jaki brzuch ma wypchany. Nie, nie ten, nie nadążę to trawić. O, zobaczcie, oczy ma te drugie, bo lewe miał zamknięte cały czas, już ma otwarte. Chyba się szykuje do C R, C R, tak? Czwarty dzień na wolności. Wszystko ok z nim. Grace pojechała specjalne mleko dla niego kupić. Rudy cały czas chodzi i <laughs> zapoznaje się z kątami. Lubi chodzić pod szafkami, pod łóżkiem robi sobie siku. A to jest u nas ok, bo jest cały czas, wiecie, jest są kafle, także nie ma problemu. No tutaj na razie ma taką, takie spanko. Tu ma kocyk. Rudy, pokaż się. <laughs> Chodzi, szuka nie wiadomo czego.